Czytelnicy. Nasz artykuł opublikowany w Tygodniku Powszechnym Las utracony wywołał tysiące komentarzy. Więc nie jesteśmy w stanie na te komentarze odpowiedzieć, mimo że jesteśmy, że mamy w zwyczaju rozmawiać z Państwem. Wiele z tych komentarzy jest obraźliwych. Ale doceniamy każdy z tych komentarzy, naprawdę. No, oprócz takiej bezpośrednio perty, taki owaki, ale tam jest wiele racji. Naprawdę, czytamy i widzimy, tak, ten człowiek mówi okej, ta kobieta mówi jak najbardziej okej. Ale większość z tych spraw nie jest w naszym artykule. Nie jest tam poruszona. To tekst historyczno-naukowy z perspektywy palinologii. Państwo mówicie mądrze, a my nie mówimy w ogóle o Zielonym Ładzie. Więc co chcę tutaj powiedzieć? Nie kłóćmy się. Rozmawiajmy. Może będzie jeszcze okazja. Doceniamy Państwa aktywność. Nawet tę na K. Doceniamy, bo to jest rozmowa. Wartość. Wartość.